To jest tak silne, że um, cały świat będzie Panu sprzyjał, jeżeli zacznie Pan stosować takie metody w swojej firmie. Ale jeżeli ktoś myśli, że to jest łatwe i pójdzie jak z płatka, to, to tak nie jest. Nie przetrwa kilku miesięcy ktoś, kto się nie przygotuje do, do biznesu. Bardzo istotne jest też to, żeby wyrobić sobie nawyk oszczędzania gotówki. Będzie ona nam naprawdę potrzebna. Jak już sobie wyobraziliśmy, kto jest naszym klientem, zadać sobie pytanie, gdzie on jest. Okazało się, że to było strzałem w dziesiątkę, dlatego że za trzysta złotych mogłem mieć sto pięćdziesiąt żywych kontaktów do klientów. Ja wiedziałem, jakie są ich preferencje. To nie był kolejny anonimowy telefon. Chodzi o to, żeby określić, ile potrafimy zapłacić osobie z zewnątrz za to, że dostarczy nam klienta. Osoby, które mają opór w dzieleniu się, czy wiedzą, czy zyskiem, w biznesie najprawdopodobniej nic nie osiągną. Uważam, że umiejętność sprzedaży jest podstawową umiejętnością właściciela firmy. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby klienta oszukiwać, ponieważ moim celem nie jest raz sprzedać i zwiać, tylko moim celem jest sprzedawać. Jesteśmy właścicielem małej firmy, jesteśmy sprzedawcą i kropka. Jak nie sprzedajemy, nie mamy za co żyć.